Cześć kochani, tutaj Mami. Witam Was serdecznie w kolejnym projekcie Denko. Dzisiaj będzie naprawdę duży projekt Denko, będzie dużo omawiania, będą konkretne, mam nadzieję, że tak uznacie, recenzje, będą też szybkie piłki, mamy tego dość sporo. Oczywiście dzisiaj zachęcam Was jak zawsze do wyrażenia swojej opinii na temat tych produktów, które ja tu obrabiam albo wychwalam. W ostatnim filmie o bublach naprawdę mocno podyskutowaliśmy na temat tego, że ja czegoś nie cierpię, a Wy to wprost uwielbiacie, więc da się rozmawiać na temat kosmetyków. Natomiast mnie dziś interesuje jedno, czy w ostatnim czasie, czy w ostatnim roku, czy aktualnie nawet macie jakiś kosmetyk, którego po prostu już nie możecie zdzierżyć, którego nie możecie zużyć, albo go wiecznie przekładacie i tak dalej, a jakoś zawsze mu się tam uda. I czy zdarza się Wam wyrzucić właśnie całe, całe, całe produkty, bo po prostu już macie ich dość. Ja w dzisiejszym filmie pokażę Wam dwa takie produkty. Jeden wreszcie zużyłam, zwróćmy uwagę na słowo wreszcie, a drugi po prostu niestety wyrzucam, bo mam już go dość i wiem, że nie będę z niego korzystać. Lecimy, bo konkretnie ma być dzisiaj dużo. Kochani, dzisiejsza szybka piłka to zdecydowanie Elite szczotka do włosów, której nawet Wam nie będę pokazywać z mega bliskiej odległości, dlatego że byłybyście przerażone. Uwaga, dlaczego? Dlatego, że tą szczotkę, która owszem, całkiem w porządku rozczesywała włosy, jednakże za każdym, za każdym razem zatrzymywała się na moich końcach i coś tam wiecznie, wiecznie ciągła. Nawet bym zostawiła, bo fajnie przeczesuje włosy, widzicie, że jest jakiś tam efekt wygładzenia, jednakże wracając, okropnie się czyści. I nie chodzi mi tutaj o wybieranie włosów, bo to jest żadnym problemem w wypadku tej szczotki. Ma nawet taką końcówkę do ni to spinania, ni to w zasadzie nie wiadomo czego. Natomiast jest wiecznie oblepiona kosmetykami. Nie wiem, jakim cudem zbiera chyba każde zanieczyszczenie z moich włosów, jakkolwiek dziwnie to brzmi, każdy kosmetyk i dosłownie, wierzcie mi, nie będę Wam tego pokazywać, żeby Was nie obrzydzać, ale każdy jeden włosek jest oblepiony. Ja mam i jasną szczotkę, ja mam szczotki z jasnymi końcówkami, które też zbierają gdzieś tam brud i trzeba je czyścić i robię to bez problemu. Natomiast jej nie jestem w stanie wyczyścić. Trochę szkoda, dlatego że nigdzie nie jest obszczępiona, nic się z nią nie dzieje, główki są idealnie dalej czyste, ale po prostu no wyrzucam. Pewnie podacie mi i 10 patentów na czyszczenie takich szczotek, możecie napisać w komentarzu. Natomiast nie jestem zaawansowana, wolę używać tych rzeczy, które łatwo mi wyczyścić. Mam, wiecie, szczotkę z For Your Beauty, no i kończymy już, bo to nie byłaby szybka piłka. Trochę szkoda wyrzucać, jednakże po co mi, jeżeli i tak na co dzień korzystam z innej.
A w zapasie to jest duże do trzymania. Następny produkt to produkt doskonale, mam nadzieję, że doskonale Wam już znany. Jest to nic innego jak Isana, ta maska do włosów 3 w 1 mleczko migdałowe. I teraz chyba nie będę Was oszukiwać, że na promocji Czujesz Klimat tej kolejnej kupiłam sobie jeszcze jedną w zapasie. Tak, wiem. Mam jeszcze jedną w zapasie, może tak. Całość produktu nie jest droga, do dorwania na promocjach za mniej niż 10 zł. Nie jest to jednak produkt wydajny, już przy drugim, trzecim opakowaniu mogę to stwierdzić, dlatego że jest to kosmetyk bardziej lejący się, o bardziej takiej troszkę wodnistej formule, więc trzeba więcej nałożyć go na włosy. Czy używam go często? Tak. I używam go często, tak. Dlatego, że po prostu ładnie wygładza moje włosy, ładnie je scala, ładnie je ujarzmia, daje fajny efekt już po, nie wiem, 3-4 minutach trzymania. Można jej używać według producenta też, wiecie, na suche włosy, żeby po prostu ładnie je wygładzić. Ja tak absolutnie jej nie używałam. Natomiast ułatwia rozczesywanie. Jedyne, czego bym się doczepiała i jeżeli mam więcej czasu, stosuję inne kosmetyki, bo ten produkt daje ten efekt wygładzenia, ujarzmienia i tak dalej na mniej więcej jeden dzień. Ja włosy muszę cały czas domykać i tutaj zmieniła się ich pielęgnacja i dlatego wyglądają trochę lepiej, mogę je przeczesać palcami i tak dalej, bo stawiam na ciągłe, ciągłe, ciągłe domykanie, tam idzie mniej protein, tylko cały czas je ujarzmiam, żeby jako tako wyglądały. Mam nadzieję, że widzicie w nich poprawę. No i właśnie podsumowując, to jest maska na szybko, dająca fajny efekt, ale na moich włosach jest to efekt na jeden dzień. Jeżeli myję włosy co 2, 2,5, czasami ekstremalnie co 3 dni, no to muszę stosować więcej olejków, jakieś inne maski w trakcie tych myć. Natomiast nie narzekam, coś dalej sprawia, że dalej mnie do niej ciągnie. Jest to fajny produkt, wart polecenia, ale jeżeli macie niskopory, no to pewnie specjalnie nic na nich nie zrobi, bo tak mi pisałyście w komentarzach, więc wspominam to, co było wspominane przez Was. Lecimy dalej. Następny produkt to też znowu szybka piłka. Kosmetyk z serii nie potrzebuję, a jednak trzymałam, w zasadzie po co mi i tak dalej. Jest to nic innego jak miyo Gloomy, czyli to jest glitter do wszystkich tych cieni bardziej sypkich i tak dalej. I teraz tak, mogłabym to dalej trzymać, w zasadzie kusi mnie, żeby to dalej trzymać, ale wiecie co, to jest jednak no, nie taki, że tak powiem, przyjemny produkt w użytkowaniu, to znaczy on czasami gdzieś mi tam zlepiał trochę tą powiekę, czasami nie dawał takiego idealnego efektu, dlatego że robiła się taka skorupka. Ja też z tymi produktami nie do końca umiem pracować, co sprawiało, że wolę użyć jednak korektora, czy jakiegoś innego cienia jako bazy, czy kombinować na wszelkie inne sposoby, niż używać właśnie tego produktu. No i nie oszukujmy się, on cały czas przy każdym czyszczeniu toaletki był przekładany. W zasadzie jednak teraz ważna, istotna rzecz. Jeszcze 2 lata temu nie nosiłam soczewek, udawałam, że wszystko jest ok. Później mój wzrok zaczął się z pewnych powodów strasznie, strasznie pogarszać. No i na dzień dzisiejszy nie używam też sypkich cieni, dlatego że jeżeli jakiś opiłek dostał się mi gdzieś tam do oka, do soczewki i to nawet nie przy nakładaniu, ale po dłuższym czasie, to zaczynał się, wiecie, ból, uszkadzanie soczewek i tak dalej, więc ze względu na to, że noszę soczewki bardzo często, czasami tylko chodzę w okularach po domu, rezygnuję z tego typu rzeczy. Jeżeli byście umiały się nim obsługiwać, super. Wielkim pozytywem jest też to, że on długo leży w szufladzie, a dalej jest świeży, dalej go mogę wyciskać, dalej mogę z niego korzystać, natomiast po prostu wiem, że nie będę tego robić, więc się z nim rozstaję. Jeżeli szukacie, to ja całkiem polecam i był to tani produkt, ale jeżeli nie szukacie, po prostu nie kupujcie. Lecimy dalej. Następny produkt to już nie taka szybka piłka, bo naprawdę mogę się o tym produkcie niesamowicie mocno wypowiedzieć i jest to znowu produkt z Feel Free. Mówię znowu, dlatego że, no cóż, doskonale pamiętamy, ja pamiętam, że mam jeszcze od nich krem do dłoni i kilka tych produktów w tym roku, dopiero w tym roku się przewinęło przez moje dłonie. Jest to produkt zakupiony w Hebe, pianka kosztowała chyba 13 czy 14 zł, przy czym jest całkiem wydajna, my znowu używaliśmy we dwójkę i mam bardzo mocno wyrobioną opinię na temat tego produktu. To znaczy, jeżeli macie cenę normalną, tak jak i ja, to przy dłuższym użytkowaniu będziecie odczuwać delikatne ściągnięcie, zbyt mocne oczyszczenie, zbyt mocne spięcie skóry i dlatego ja będę z niego rezygnować. Dlatego, że jak mam piankę, to wiecie, że ja korzystam z jednej pianki każdego dnia. No i wtedy po 2-3 tygodniach użytkowania już nie odczuwałam takiej przyjemności. Mój mąż ma bardziej tłustą skórę niż ja i naprawdę mocno sobie ją chwalił właśnie ze względu na to oczyszczenie, uczucie odświeżenia, ładne takie wygładzenie skóry, natomiast jeżeli macie skórę normalną, będzie to produkt fajny, oczyszczający, dający efekt oczyszczonej mocno skóry, takiej wiecie, aż troszkę za szorstkiej, jeżeli lubicie, no to bardzo fajnie. Wydajność w porządku, zapach w porządku, używanie w porządku, wszystko na plus, ale po prostu nie jest to produkt do końca dedykowany mojej skórze. Nie znajdzie się w ulubieńcach, gdybym miała inną skórę. Mógłby, jeżeli szukacie mocniejszego oczyszczenia. To jest produkt dla Was, nie jest to produkt dla mnie. No i w zasadzie wszystko, co mogłam Wam powiedzieć na temat tego kosmetyku, Wam powiedziałam, więc lecimy dalej. Mam nadzieję, że kamera łaskawie to wyostrzy, żebyście to teraz widzieli.
Tak jak mówię, bez problemu dostępny w Hebe. Nie jest często na promocjach, ale nie jest to też produkt drogi. Następny produkt to zdecydowanie coś, co dostałam, co jest kosmetykiem kolorowym i o czym mam mocne, wyrobione, pozytywne zdanie, ale produkt z Paese jest to ten bardzo popularny tusz do rzęs, który ja dostałam w prezencie urodzinowym. Iloż, tak? Chyba tak. Mam nadzieję, że dobrze przeczytałam i jestem za to bardzo wdzięczna i fajnie mi się ten tusz użytkowało, ale idzie teraz dzisiaj do mojej mamy, bo niestety, tak jak myślałam, u mnie się nie sprawdził pod tym względem, że odbijał mi się na, no nawet nie na górnej powiece, ale pod brwiami, bo używam odżywek i jest już to kwestia odbijania pod brwiami za każdym jednym razem, każdego jednego dnia. I ja słyszałam od koleżanek, znajomych i tak dalej, że ci się odbił tusz. No i tak, zaczęłam to obchodzić w ten sposób, że miałam pudry pod oczy i stosowałam je właśnie w tych okolicach, albo też zwykły puder stosowałam w tych okolicach, jednakże staram się w niektóre miejsca na mojej twarzy, właśnie na przykład tej, jeżeli nie mam cieni, po prostu nie stosować niczego, żeby tej skóry nie obciążać i tak dalej, więc jednak rezygnuję. Dawał piękną, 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 mocną objętość i bardzo ładne wydłużenie. Nie był to tusz z mojej ulubionej sekcji, czyli tych takich twardawych. Dzisiaj też nie mam takiego na rzęsach, jednakże utrzymywał się ładnie cały dzień, ale faktycznie osłabiany był tym, że po prostu się odbijał. Ja nie mam mega tłustej powieki, ja mam po prostu moim zdaniem głęboko osadzone oko, więc jakby to się dzieje samo, niestety. Tusz Wam polecam, jeżeli nie macie takiej tendencji jak ja. Słyszałam wiele pozytywnych opinii u mnie ze względu na to, że mam tą tendencję, po prostu się nie sprawdzi i nie wrócę właśnie ze względu na to. Fajny produkt, ale szkoda, że się nie polubiliśmy. Następny kosmetyk to znowu szybka piłka, bo szczerze Wam pokazuję, że lakier z Sally Hansen, mój ukochany w odcieniu 406 już odchodzi. Odchodzi dlatego, <laughs> że tutaj już praktycznie nie ma pędzelka, on się już całkowicie rozpadł i cieszy mnie to, że naprawdę zaczęłam, nawet nie jestem Wam w stanie tego pokazać, ale tu jest pół, dosłownie pół pędzelka, że naprawdę zaczęłam te kosmetyki przeglądać. Jeżeli czegoś nie otwieram długo, to po prostu sprawdzam, czy to jest świeże, czy to jest dalej w porządku i tak dalej. Tutaj często otwierałam, no ale ten pędzel się już tak rozpadł, że nie ma szans tego stosować. Jednocześnie wiem, że ten lakier z Sally Hansen ma z dobre 5 lat, jak nie więcej, więc już też nie powinnam go stosować mimo wszystko. Dalej polecam lakiery z Sally Hansen, to się nic nie zmieniło. Tutaj naprawdę jest jakość i długa świeżość. Następny produkt to produkt może Wam znany i jest to olejek zabezpieczający końcówki z onlybio. Ja nie wiem, czy normalna wersja też ma 30 ml, ja akurat ten miałam w kalendarzu adwentowym rok temu. Z anegdot, jeżeli chcecie Uniknąć próby zabójstwa, to nie używajcie tego w łazience tak nierozważnie, bo ja raz czy dwa rozlałam go trochę na ziemię, dosłownie kilka kropel i myślałam, że wyczyściłam, po czym słyszałam ryk, kiedy mój mąż na jednej nodze podróżował po naszej łazience. Myślałam, że jest wyczyszczony, naprawdę bardzo ciężko wyczyścić to z podłogi, ale to jest taka moja lipna anegdota. Natomiast lecimy dalej. Dlaczego go nie będę kupować? Pachnie oj, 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 oj przepięknie, po prostu przecudnie pachnie, jest bardzo wydajny, natomiast dla mnie troszkę zbyt intensywny. Faktycznie zdarzało mi się przesadzić, faktycznie ciężko mi się go dozowało przez ten mini produkt, przez tą mini wersję, to na pewno, że nie mam tam żadnej pompki, tu nie będę oszukiwać. Natomiast na końcówki wolę jednak używać masełek, bo one mi tak nie przeciążają tych włosów, fajnie się nakłada, jest wszystko z nimi w porządku, więc na końcówki zdecydowanie wolę używać u mnie masełek. To wracając do produktu, jednakże u mnie właśnie troszkę momentami zbyt mocno obciążał. Co więcej, ja nakładałam go na półsuche włosy i miałam ciężko wyczuć, kiedy jest go za dużo, kiedy jest go za mało. Generalnie nie jest to też produkt tani. Ja raczej celuję teraz w Isanę czy produkty z marki Happy Pech, bo moje masełko jest właśnie z Happy Pech i cieszę się, że ktoś wyprodukował masełko do włosów. U mnie to sprawdza się lepiej. Olejek z onlybio może być dla Was idealny, jeżeli idealnie dozujecie produkty i Wam się po prostu sprawdza. Jeżeli miałyście, no to napiszcie komuś w komentarzu, czy jest fajny. Następny produkt, moi drodzy, to zdecydowanie coś, z czym rozstaję się z dziką przyjemnością. Będę musiała też zamieść u mnie przedpokój, dlatego że podczas przenoszenia projektu Denko spadł już w ostateczności, rozkruszył się w ostateczności i mamy go wreszcie z głowy. Hean w odcieniu szampan to jest ten mały rozświetlacz. U mnie już tego szampana tutaj w ogóle nie ma, właśnie ze względu na wypadek w przedpokoju. Dla mnie i nie będę zmieniać zdania. Pięknie rozświetla, ale jest to rozświetlacz, który się ściera, który nie robi aż takiego mocnego efektu tafli w odcieniu 1 do 5, przy czym zakładając, że może być coś powyżej 5, to jest takie 3 z plusem, ale zawsze mnie denerwowało to, że jego na wieczór nie ma, a jednak lubię i to jest zdecydowanie jeden z moich ulubionych kosmetyków, jak wracam wieczorem i ten rozświetlacz dalej jest, on tam dalej siedzi, tutaj tego nie było, opakowanie też się rozpadło i jeżeli oglądaliście moje filmy, to to był produkt, który notorycznie chciałam zużyć, wreszcie się to udało, ale naprawdę musiałam go mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo razy piłować, żeby tak się stało. I jeszcze jedna rzecz, czasami dawał zbyt pudrowy efekt na mojej twarzy, co też nie do końca mi się podobało. Rozstajemy się mimo wszystko w przyjaznych stosunkach, bo stosunek ceny do jakości Całkiem w porządku, ale ja muszę mieć mocne glow. Następny produkt będzie produktem, którego już czasem nie widzieliście w projekcie DENKO, jeżeli tak, no to Więc dzisiaj taka ekstremalnie szybka recenzja. Selfie projekt nawilżająca mgiełka do włosów. Stosunek ceny do jakości bardzo w porządku, stosunek użytkowania na początku bardzo w porządku, a teraz, no cóż, ona tak mocno nie nawilża, zdecydowanie celuje w produkty, które mają jeszcze jakieś odżywki w składzie, coś domykającego i tak dalej. Ten produkt, no... Ja wiem sama, uwaga, że kiedyś Wam mówiłam, że jest bardzo fajny. Teraz już się z tego wycofuję, bo jeżeli szukacie czegoś, co mocno domknie, to raczej celowałabym właśnie w produkty z odżywkami. On ułatwiał rozczesywanie, trochę nawilżał, ale nie było to długotrwałe nawilżenie i nie mógł domknąć tak tych moich włosów, tak całkowicie ich scalić, więc ja już nie wrócę. Naprawdę mamy tego dużo. To znowu szybka piłka, żeby Wam się nie nudziło. Już się nie łudzę i właśnie do tego Was też zachęcam. Przeglądam produkty, których rzadziej używam i jeżeli coś zaczyna śmierdzić i wiem, że raczej producent nie przewidział takiego zapachu dla tego kosmetyku, to wyrzucam. No i Primark, seria z Alicji, błyszczyk, który lubiłam, mimo że tutaj wygląda bardzo agresywnie, to miał na ustach trochę delikatniejszy kolor. Ja jestem dobra w opisywaniu zapachów zniszczonych kosmetyków, więc sobie pozwolę. Jak kupujecie buty, za przeproszeniem, u Chińczyka, albo na targu, albo w jednej dużej firmie, nie będę teraz wymieniać nazwy, ale mam taki sklep internetowy, z którego buty tak śmierdzą, więc przestałam kupować. To właśnie to jest ten zapach. Takiego kleju, śmierdzącego pudełka i takiego buta, który za długo nie wytrzyma. I trzeba go przewietrzyć przed założeniem. Więc ja już wiem po prostu, że to jest stary kosmetyk. Nie dostaniecie go już nigdzie, więc lecimy dalej. Następny produkt i teraz naprawdę ja się tutaj będę bić w łapska, żeby już tego nie kupować. Ja ten produkt uwielbiam, ale halo, albo próbuję jakkolwiek ekologicznie się ogarnąć, albo kupuję produkty po 25 ml, gdy mogę szukać czegoś większego. I ta, która teraz mam troszkę zgrzyt, no bo jednak kupuję maski do twarzy, ale Isana jednominutowa maska arganowa jest dla mnie produktem świetnym. Domyka włosy na długo, wygładza je na długo, stosuje się szybko, bo naprawdę wystarczy, nie wiem, tam minuta czy dwie, żeby te włosy były już idealne. Co więcej, przy mojej długości mogę się aż tak ogarnąć, żeby mieć go na dwa razy. Jednakże po prostu rezygnuję, bo to jest naprawdę maluszek i gdyby Isana chciała zgarnąć grube pieniądze, wypuściliby to w dużej wersji. Na moje włosy wszystkie maski z olejami, z arganami robią po prostu cud, miód i orzeszki. I tak, zdecydowanie może bym sobie jeszcze wmówiła na jakiś wyjazd, więc może wtedy nie będę się bić tak mocno po rękach. Natomiast Tak, żeby była jasność, gdzieś <laughs> podróżuję znowu. Na ten moment coś tam już kupiłam na luty, więc zdecydowanie polecam. Świetny produkt, ale pomyślmy też o tym, żeby zastępować to czymś dużym i mam nadzieję, że coś tak fantastycznego w wersji dużej znajdę. Jeżeli chcecie sobie wypróbować, no to sobie wypróbujcie. Jest łatwo dostępny, dość tani, na promocji chyba za 2,50. Lecimy dalej. Kolejny produkt to coś, co moja mama uwielbia. Ona oczywiście ma skórę bardziej dojrzałą i pewnie bardziej przesuszoną niż ja. Ja uważam, że jest to produkt wydajny, że jest to produkt opłacalny, że jest to produkt w miarę wchłaniający się jak na taki produkt. Nie zapomniałam go Wam pokazać, zaraz go pokażę. Natomiast ja nie rozumiem aż takiego zachwytu. I jest to lirene Eco odżywcze serum olejkowe do twarzy. Ono generalnie jest z tej serii lirene Zielonej, czyli w tych zielonych, wysokich kartonikach. Ja kupiłam go na wyprzedaży w Rossmannie za jakieś 12,99 czy 10,99. Cena regularna to około 30 zł. No i za 12,99 ok, jesteś w porządku, możemy się poznać, wszystko na plus. Natomiast generalnie abstrahując od ceny, nie jest to produkt, który mnie zachwyca. Nawilża, bo nawilża. Wchłonie się w ciągu nocy, no bo się wchłonie. Ładnie domyka na przykład jakiś serum i tak dalej, nie mam z tym problemu, ale u mnie nie ma takiego efektu, żebym wstała i rano powiedziała: ojej, użyłam ten kosmetyk. A wiecie, że ja właśnie to lubię robić, czyli używać kosmetyki, po których widzę działanie i że jak wstaję rano, to nawet jak ten krem mnie wypcha, zapcha i tak dalej, ale ta skóra wydaje się bardziej wow, no to jest wow i ja się tak po ludzku, jak malućki człowiek cieszę tym efektem wow. Tutaj tego efektu wow nie było. To jest serum olejkowe, które u mnie mogę zastąpić jakimś kremem mocno nawilżającym i też będzie w porządku w ostatnim czasie, bo o tym Wam muszę powiedzieć, nie miałam żadnych problemów skórnych, jeżeli chodzi o mocne przesuszenie mojej skóry, napięcie i tak dalej, więc on też nie miał okazji, tutaj mówię uczciwie, się wykazać, uratować, bo bardzo często wtedy używam olejków, więc tutaj daję mu takie delikatne fory. Natomiast jeżeli szukalibyście jakiegoś olejku niezbyt drogiego, no to przypominam nazwę lirene, Jestem Eko, odżywcze serum olejkowe do skóry dojrzałej idealny, bo moja mama się naprawdę nim zachwycała. Moja mama to team L'Oreal, o dziwo, jakieś tam Vichy, a tym naprawdę się zachwycała. Tak, kupiłam dwa dla mnie i dla niej, żeby nie było, że używałyśmy tego samego. Lecimy dalej. No i teraz kolagenowa maska z Rossmanna i to są tanie maski. One kosztują chyba 3,99, jest to maska w płacie i w regularnej cenie 3,99, a na promocji 2,99. I muszę Wam powiedzieć, że Ona sobie tak jest. Biorąc pod uwagę, że wyrzucam i płat, i to opakowanie, no to tak sobie jest, ale nie musi być. Naprawdę ostatnio miałam trochę przesuszoną skórę, nie miałam już olejku, pamiętam co mówię, i chciałam ją troszkę odratować, rozjaśnić w ogóle i zdecydowanie ten kosmetyk mało co zrobił. No była rozjaśniona, była tam nawilżona, ale mówię, nałożyłabym 2-3 warstwy kremu, zrobiła sobie takie masło na twarzy dosłownie z kremów i miałabym to samo, a nie musiałabym pilnować tej maski, nakładać tej maski, tych całych ceregieli by nie było. Co więcej, jest na styk, czyli nie było tak jak zawsze, że nałożyłam maskę w płacie i sobie wycisnęłam nadmiar i jeszcze miałam gdzieś tam na drugi raz. Absolutnie tak nie jest. Jeżeli szukacie, nie wiem, dodatku do prezentu albo po prostu czegoś na szybko, to w porządku, ale znam masę, masę, masę produktów, które są tylko maskami, bez tego płatu i jest dużo, dużo lepiej, więc ja nie odradzam. No było jakieś tam wygładzenie, było tam jakieś nawilżenie, ale nie odradzam, ale nie polecam, tak? To nie jest bubel, ale ja już chyba nie wrócę. Mam nadzieję, że będę o tym pamiętać, bo często, tak jak Wam kiedyś mówiłam, nie pamiętam, że mam nie wracać. Słuchajcie, kochani, dzisiaj było tego naprawdę, naprawdę dużo. Mam nadzieję, że Wam film się spodobał, bo ja staram się wybijać tempo i trzymam się tego, że jeżeli kosmetyk był całkowicie nijaki, albo ja w ogóle nie wiem, co on robi w tym pudle, w denku, kiedy to było zużyte i tak dalej, to to pomijamy. Więc mam nadzieję, że ten dzisiejszy film Wam przypadł do gustu. Bardzo się cieszę, że ze mną jesteście, że pewnie obejrzeliście więcej projektów Denko niż ten jeden końcowy. No i co? Życzę Wam przede wszystkim, żebyście mieli czas na drobne przyjemności w grudniu, bo ja wiem, że tempo, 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 tempo i nabijamy to tempo przed świętami, że w pracy jest większy ruch nieraz, że trzeba coś szybko załatwić przed końcem roku, więc żebyście mieli czas jakkolwiek odpoczywać, tego mi i sobie życzę. Widzimy się, mam nadzieję, w kolejną niedzielę. Wszystkiego dobrego dla Was. Papa, kochani, trzymajcie się. Dzięki, że jesteście.